Masz trochę wolnego siana na Steamie, z którym nie masz co robić? Chciałbyś znaleźć jakieś inwestycje, które są pewne i dadzą Ci elegancko zarobić? W tym odcinku postaram się przedstawić kilka itemów, które będą zaliczać stabilne wzrosty, no i mają niskie ryzyko na straty. Zachęcam do zostawienia suba i lecimy. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów. Można tu fajnie zarobić, szukając craftów, bo strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do pięciu dolarów bonusu przy wymianie i plus trzydzieści pięć procent do wpłaty. Zważcie na to, że to tylko moje opinie, też jeśli będziecie chcieli kupować wymienione itemy, pamiętajcie, by najpierw dokonać własnego researchu. Ja tutaj mówię dość ogólnikowo, no i tych zmiennych jest dużo więcej. No i możliwie też kupujcie te rzeczy w dołkach. Takie w miarę uniwersalne spadki, które mogą nadejść, to promocja na kapsułki z Paryża, no i trochę później Steam Summer Sale. Zacznijmy sobie od skrzyneczek. Wiele osób, w tym ja, od nich zaczynało. W niżej wymienionych skupiam się na ich taniości, no oraz przedmiotach, które są dostępne w środku. Z aktywnej puli dropów mamy skrzynkę załamania oraz ukąszenia węża. Oprócz zwykłych wzrostów, które mogą zaliczyć, są one najbliższe do wypadnięcia z tej puli, co spotęguje ich piki. Dużo większa szansa jest, że pierwsza wypadnie załamania, bo jest starsza, no a potem ukąszenia. Dalej skrzynki, które praktycznie nie dropią, jest na nie bardzo mały procent szans, dzięki czemu ich supply będzie spadał, no i są to skrzynie strefy zagrożenia, pryzmatu jeden i dwa i klacz. Mają spoko koski, a klacz ma no przemocarne rękawiczki w środku i są przy tym bardzo tanie. Można też kierować się w droższe skrzynie, gdzie mogą dropnąć no jedne z najdroższych kos. I tutaj te zyski również są na pewno stałe, no bo wi- wiadomo, ludzie będą otwierać, e, youtuberzy będą robić openingi, żeby właśnie te najdroższe kosy zdobyć. I tutaj na przykład skrzynie gamma, skrzynie chromatyczności. Teraz poruszymy temat Paryża. Inwestowanie w kapsułki, naklejki z niego na promocji jest dość ryzykowne krótkoterminowo. Osobiście obstawiałbym dość długą stagnację, ale myślę, że jeśli nakupicie wybrane rzeczy i odpowiednio długo przetrzymacie, to zarobicie. Takimi pewniaczkami są drużyny znane, lubiane i z ładnym logiem. Z Paryża natomiast mamy rzecz pewniejszą, mianowicie zestawy pamiątkowe, które patrząc na poprzednie eventy zaliczają profity. Takim moim faworytem będzie zestaw z Mirażu. Kozacki czerwony skin w środku plus plotki o tym, że może zostać usunięty. No i na końcu kapsułki to też fajny stablecoin, uogólniając procentowo nawet lepszy niż skrzynki. No a oto moje wybrane. Pojemnik z naklejką Legend z Antwerpu, pojemnik z naklejką kandydata z Antwerpu, pojemnik z naklejką kandydata ze Sztokholmu i pojemnik z naklejką pretendenta ze Sztokholmu. Tutaj oczywiście patrzymy na naklejki, które są w środku, lecz te ceny tych kapsuł no, pospadały bardzo i myślę, że tutaj naprawdę fajne perspektywy są na wzrosty. To na tyle, dzięki za dziś i do następnego.